Rozumiem, że wszystko zgodnie z planem.
Tak jest, kapitanie. Udało się odwrócić uwagę ludzi.
Mów dalej.
Teraz możemy bez problemu.
Zrealizować swoje mroczne zamierzenia.
Hej, wróciłem.
Co? Yy, co tu robisz?
Przyszedłem sobie.
Ale yy, dlaczego? Przyszedłeś.
No cóż, samochód mam w naprawie.
Kurwa, mów czego chcesz.
Musimy o czymś poważnie porozmawiać. Chyba się domyślasz, po co naprawdę tu jestem.
Mamy przesrane.
Koniec z miłym gościem. Przyszedłem tu dlatego, że pewnej nocy koło południa zdecydowałem się doskonalić swoje umiejętności. Po chwili pomyślałem, jestem gotów. Czas, by wziąć udział w konkursie. Xardasie, zaczynajmy, powiedziałem do tego Xardasa.
Kiedyś kopnął mnie koń.
Odrzekł mi Xardas. Potem wrócił do pracy, albowiem aby uruchomić sprzęt potrzeba dość energii.
Bolało.
Udało mi się. Uruchomiłem mechanizm. Zerknąłem na mój sprzęt, który na mój widok powiedział głosem wypranym z emocji. Po chwili myszka zaczęła oddawać cześć potężnemu demonowi z piekła rodem. A z kolei klawiatura zaczęła tłuc mnie w mordę. Mimo to czułem, że coś jest nie tak. Co się dzieje? Rzuciłem i przekrzywiłem głowę w stronę komputera. Zobaczyłem jakieś dziwaczne drgawki oraz rozpalone do czerwoności wnętrze. Chyba zrozumiałem. Miał jakiegoś wirusa. Tak to odczytałem. Może to przez chłodny, paskudny wiatr z dalekiego Nordmaru. Kiedy zobaczyłem, co się dzieje, postanowiłem zadzwonić do pewnego uzdrowiciela, który nie żyje. Ale niestety nie odebrał. Z powrotem przeniosłem wzrok na komputer. Widziałem jego cierpienie. Błagał o litość. Zostaw to mnie. Zaszczytem było walczyć u twojego boku. Niech cię nos prowadzi. Czuję, jak zaciska się gardło. Łzy napływają do oczu. Znałem komputera od kilku dobrych lat. Rozumieliśmy się bez słów. Bracie tarczowniku, dziękuję ci.
Cóż, ee, więc w końcu o co chodzi?
<clears throat> No cóż, przyszedłem ci więc powiedzieć, że nie mam sprzętu, dlatego potrzebuję trochę więcej czasu.
Kurwa, czemu od razu tak nie powiedziałeś?
<laughs>